Hej, w tym filmie pokażę Ci, jak wstawiać obrazy w Premiere Pro. Otwórz folder ze zdjęciem i przeciągnij je do projektu. Teraz możemy wstawić ten obraz na oś czasu poniżej. Po prostu przeciągnij go tam, gdzie chcesz i gotowe. Jeśli przejdziemy do tego miejsca, zobaczymy obraz. Ale oczywiście chcesz go jeszcze edytować. Wybierz obraz, aby go zaznaczyć i przejdź do ustawień efektów. Jeśli nie widzisz ustawień, idź do okna i znajdź je tam. Aby zmienić, możesz na przykład przesunąć suwak skalowania w lewo. Obraz się zmniejszy i tak możesz go dostosować. Działa to też z pozycją i innymi opcjami. Tak łatwo można wstawić obraz w Premiere Pro. Długość możesz ustawić, rozciągając lub przycinając jak wideo. Jeśli film Ci pomógł, będę wdzięczny za lajka.